W ogóle nie jestem w nastroju. Leżę na łóżku i płaczę. Ten materac nie jest płaski, albo materac źle leży. Wow, co to? Wow, to nie tylko łóżko, to drzwi. O mój Boże! Dlaczego wcześniej nie wiedziałam o tym pokoju? Heh. Pokażę im, na pewno będą oszołomieni. O, właśnie wrócili.
A, to był świetny spacer.
Tak, dziś wieczorem obejrzyjmy pyszny film.
Przy okazji bez Amelki było o wiele zabawniej.
Co ty nie powiesz? Ehem, pokażę wam coś.
Nie teraz, Amelka, musimy umyć ręce.
Gdzie byliście? W parku? A co ze mną?
Czy zawsze powinniśmy cię zapraszać gdzieś z nami?
Co, już nie możemy chodzić bez ciebie?
Właściwie już.
Co ja takiego zrobiłam, że się tak zachowują? No to nie pokażę im pokoju, będzie tylko mój.